Tragedia w Helenowie Pierwszym wstrząsnęła całą Polską.
trzydziestego pierwszego sierpnia w przydomowym szambie odnaleziono ciała trzydziestodwuletniej Karoliny oraz jej dwóch córeczek, siedmioletniej Gabrysi i sześcioletniej Tosi. Pomimo natychmiastowej reakcji świadków i służb ratunkowych, życia matki i dzieci nie udało się ocalić. Według ustaleń mediów Karolina zostawiła list pożegnalny i pod osłoną nocy odebrała życie sobie i swoim córeczkom. Jej mąż został wysłany do apteki, a gdy wrócił, zauważył ślady na pokrywie szamba i natychmiast wezwał pomoc. To on jako pierwszy zdał sobie sprawę, że wydarzyło się coś strasznego. Prokuratura prowadzi śledztwo w kierunku zabójstwa i czeka na wyniki badań sekcyjnych, histopatologicznych i toksykologicznych. Do czasu ich ogłoszenia śledczy apelują o cierpliwość i powstrzymanie się od spekulacji. W tej chwili nie potwierdzają ani nie wykluczają, czy w tle mogły występować problemy psychiczne. Wszystko ma wyjaśnić trwające postępowanie. Tymczasem rodzina, przyjaciele i lokalna społeczność przygotowują się do ostatniego pożegnania. Pogrzeb Karoliny oraz jej córeczek odbędzie się w sposób ściśle prywatny. Wezmą w nim udział jedynie najbliżsi. Taką decyzję podjęła rodzina, prosząc media i osoby postronne o pełne poszanowanie prywatności i żałoby. Na stronie parafii pojawił się apel proboszcza księdza Romana Frąckowiaka. Poprosił on, aby dziennikarze i osoby postronne nie robili zdjęć, nie nagrywali filmów i nie powielali niesprawdzonych informacji. Podkreślił, że tego rodzaju relacje nie pomagają w przeżywaniu żałoby, a wręcz pogłębiają cierpienie rodziny. Zwrócił się również do wiernych. Jeśli jesteście osobami wierzącymi, pomódlcie się za zmarłych i za pogrążoną w bólu rodzinę. Mieszkańcy Helenowa mówią dziś jednym głosem. Nikt nie był w stanie przewidzieć tego, co się wydarzy. To dramat, który pozostawia po sobie wiele pytań i niewyobrażalny smutek. Takie tragedie przypominają nam, jak kruche i cenne jest życie oraz jak ważne jest dostrzeganie sygnałów, że ktoś może potrzebować pomocy. To, co wydarzyło się w Helenowie, pozostawiło po sobie ogromny żal i ciszę, której nikt nie potrafi zagłuszyć. W tej chwili najważniejsze jest wsparcie. W modlitwie, w refleksji i w szacunku dla tych, którzy cierpią. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami, a także otrzymywać kolejne materiały, subskrybujcie nasz kanał. Dziękuję i do zobaczenia.